Nazywam się Simiński Dariusz, jestem kierownikiem produkcji w firmie Saferoad Pomerania. Firma produkuje konstrukcje stalowe, elementy drogownictwa, konstrukcje wież wiatrowych, konstrukcje noise barierów oraz elementy zderzeniowe. Pracujemy na materiałach czarnych, aluminiowych, nierdzewnych. W większości to są blachy, profile. Testy przeprowadzaliśmy w różnych firmach na naszych detalach. Dawaliśmy do sprawdzenia nasze detale, naszą blachę i sprawdzaliśmy w różnych firmach jakość i także ceny oczywiście kosztu wykonania. Od samego początku mieliśmy kontakt z panem Marcinem Czajorem. Bardzo naprawdę profesjonalna obsługa. Kolega zna się na rzeczy, nie tylko jakby handlowiec zechce sprzedać maszynę i zapomnieć. Kupiliśmy maszynę osiem kilowatów plus Crane Master. Także to nam usprawniło proces produkcji wieloseryjnych detali. Ponieważ około trzydzieści procent, tak jak żeśmy wyliczyli, czasu produkcji to są logistyczne przewożenie blach i załadunek i rozładunek. Dlatego żeśmy się zdecydowali na Crane Master. No muszę przyznać, że jako proces instalacji to był najmniej inwazyjny dla mnie i dla całego naszego zespołu produkcyjnego w firmie, odkąd pamiętam. Był bezproblemowy, nawet praktycznie się nie zaangażowałem tutaj. Sama instalacja maszyny potrwała może z godzinę, może półtora, jeżeli chodzi o miejsce docelowe. Później wiadomo, parametry, różne ustawienie, no to potrwało chyba jeden dzień, może troszkę więcej, ale bezproblemowo naprawdę. Mamy podpisaną umowę serwisową, także w razie jakby jakichś problemów albo zapytań kontaktujemy się online z Wami. Jeżeli nie ma możliwości rozwiązania problemu, no to bardzo szybko reagujecie na wezwanie. Dla nas produkcja na maszynie Eagle'a stała się bardziej elastyczna, bo do tej pory jak nie mieliśmy lasera do blach, używaliśmy podwykonawstwa, co się wiąże niestety z wydłużonym terminem oczekiwania. Jeżeli chodzi o koszty wytwarzania danych elementów palonych na laserze, no to spadło jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent. Będziemy dalej inwestować w lasery, ponieważ w dalszym ciągu, mimo tego, że mamy laser, musimy w szczycie sezonu posiłkować się kooperacją. Zdecydowanie pójdziemy w większą moc, ponieważ widzimy, że to da radę przyspieszyć jeszcze produkcję na innych, cięższych nawet blachach, aczkolwiek chcieliśmy palić dwadzieścia do dwudziestu pięciu i może teraz będziemy myśleć o trzydzieści milimetrów blach, blasze i będziemy potrzebowali większą moc. Poleciłbym firmę Eagle zdecydowanie, ponieważ widać, że know-how, jakie firma Eagle wdrożyła, a między innymi chodzi o głowicę E W E, to zdaje egzamin i współpraca z firmą Eagle jest naprawdę na profesjonalnym poziomie.